Witajcie w recenzji najnowszego headsetu Razer ManO'War, który zależnie od wybranego sklepu kosztuje do ośmiuset do tysiąca złotych, czyli mniej więcej tyle, ile dobra karta graficzna. Zacznę od tego, że słuchawki pod względem wizualnym prezentują się bardzo dobrze. Konstrukcja jest wykonana z matowego plastiku średniej jakości z drobnymi wstawkami błyszczących elementów. Już po wyjęciu z gustownego pudełka zauważyłem pierwszą poważną wadę. Całość trzeszczy jak cholera. Posłuchajcie. U góry bardzo szerokiego pałąka mamy wygrawerowane w ekoskórze logo Razer, a zaraz pod nim miękką poduszkę. I tu mogę Was zapewnić, że mimo dość ciężkiej wagi headsetu nie poczujemy nieprzyjemnego ucisku u czubka głowy nawet po paru godzinach gry. Muszle od zewnątrz pokryte są metalową siateczką, pod którą znajduje się lity plastik, imitując tym samym konstrukcję półotwartą. Na środku znalazło się miejsce dla logo Razer podświetlonego różnobarwnym systemem chroma. Każda muszla ma swoje indywidualne pokrętło, na lewej od głośności mikrofonu, na prawej od słuchawek. Gdy wciśniemy pokrętło na lewej słuchawce, mikrofon zmutuje się i zaświeci na czerwono. Całość jest zwijana do muszli bardzo giętka, więc łatwo dopasujemy go do ust. Obok mamy też diodę sygnalizującą, port U S B do ładowania oraz przycisk do wybudzenia headsetu, który będziemy używać dość często, ponieważ słuchawki bardzo szybko się wyłączają. Na prawym panelu znajduje się potencjometr głośności dźwięku, po którego wciśnięciu wyciszymy dźwięk. Obok znajduje się schowek z magnesem na cinch U S B. Niestety Razer ManO'War nie mają zapasowych baterii ani możliwości ich podmiany na naładowane, więc raz na dwa dni będziemy musieli z bezprzewodowego headsetu korzystać przez około trzy godziny po kablu, by go naładować. Warto także wspomnieć, że z obiecanych przez producenta czternastu godzin na baterii z włączonym podświetleniem chroma udało mi się uzyskać dwanaście godzin, ale bez włączonego podświetlenia. Podobnie z zapewnień o dwunastometrowym zasięgu od nadajnika. Pozostaje jedynie sześć metrów i to w linii prostej, bez żadnych ścian czy innych przeszkód po drodze. Przyznam, że nieco się tymi zapewnieniami Razer zawiodłem. Przejdźmy do plusów konstrukcji. Projektanci duży nacisk położyli za to na ergonomię headsetu, ponieważ pałąk względem muszli można regulować w aż czternastostopniowej skali, a same muszle dopasowują się do głowy użytkownika w piętnastu stopniach pionu oraz stu pięciu stopni w poziomie. Całości dopełniają miękkie i odpinane, profilowane do żuchwy poduszki headsetu, które włożymy nawet duże ucho. Ogół wysokości wewnętrznej u góry trzydzieści milimetrów, a u dołu dwadzieścia milimetrów. Średnica zewnętrzna to sto pięć milimetrów, a wewnętrzna sześćdziesiąt milimetrów. Wadą niewątpliwie jest brak pianki Memory Foam na nausznikach, którą uświadczymy już w słuchawkach dwa razy tańszych. Profilowanie muszli do żuchwy jest zarówno wadą, jak i zaletą. Wadą, bo już po chwili od założenia na uszy Razer ManO'War czujemy ucisk na szczęce, mniej więcej taki jak po nocy spędzonej przy lodówce lub od godzinnego żucia gumy. Nasza szczęka po około dwóch tygodniach przyzwyczaja się do tego ucisku i dalsze użytkowanie jest bezproblemowe. Samo profilowanie sprawia, że wygłuszenie muszli jest niemal perfekcyjne i spokojnie można w Razer Man o War na przykład odkurzać. Nie spadną także z głowy, nawet gdy staniemy do góry nogami na rękach. Dźwięk Razer Man o War jest wprost idealny do grania. Ma charakterystykę mocno podbitych basów, które możemy regulować w Razer Synapse. Brzmienie Razer Man o War ma charakter litery V, mocno podbite basy, wycofany środek i zauważalne tony wysokie. Co prawda nie sprawdzał się w odsłuchu studyjnym, jednak pamiętajmy, że to słuchawki gamingowe i właśnie w grach sprawdzają się wyśmienicie. Jeśli miałbym je porównać do innego zestawu, to stwierdziłbym, że są nieznacznie lepsze od popularnych HyperX Cloud, a dzięki świetnemu oprogramowaniu Razer Synapse ucieszą możliwością bogatej personalizacji. Oprogramowanie wita nas zaproszeniem do kalibracji dźwięku siedem jeden, który podczas sieciowej rozgrywki nieraz zaskoczył mnie dokładnością pozycjonowania dźwięku. W zakładce Audio zdefiniujemy, jak mocny bas preferujemy, wyrównamy skoki głośności odtworzonego dźwięku i ustalimy poziom aktywnego odszumiania mikrofonu, a także głośność komunikacji na przykład na TeamSpeaku. Bliźniacze funkcje uświadczymy w zakładce dotyczącej mikrofonu, więc je pominę, a w zakładce Mixer dostajemy bardzo przydatną funkcję sprecyzowania różnej głośności dla systemu i przeglądarki internetowej. Magia zaczyna się w karcie oświetlenia, gdzie do wyboru prócz typowych efektów oddychania i przechodzenia barw mamy możliwość wyboru koloru z menu. Tu zaczynają się schody, bo po wybraniu na przykład koloru białego na słuchawkach pojawi się barwa błękitna. Podobnie jest z innymi kolorami, zdecydowana większość zmienia się na odcień błękitu. Bezproblemowo działa wybranie koloru niebieskiego, czerwonego i zielonego. Przy okazji krótkiego streszczenia recenzji pozwoliłem sobie na test mikrofonu.
Podsumowując, Razer Man o War można nabyć za osiemset złotych, jednak znacznie korzystniej wyjdzie sprowadzenie go z zagranicy. Audio stoi na nieco lepszym poziomie przykładowo od konstrukcji HyperX Cloud. Najnowszy headset Razer ma także dużą możliwość personalizacji ustawień dźwięku oraz mikrofonu. Jeśli chodzi o plebiscyt wad, to niewątpliwie największą pośród nich jest festiwal plastiku. Zaraz za nim pojawiają się problemy z zasięgiem i nieustannym przerywaniem transmisji bezprzewodowej, nawet z odległości jednego metra od nadajnika. Podobnie zachowuje się bateria, która przy stu procentach naładowania informuje, że jest rozładowana. Słuchawki wydają przy tym co dwie minuty irytujący dźwięk, podobny do tego o przerywaniu transmisji. Posłuchajcie. Za wisienkę na torcie możemy uznać irytujące zbyt szybkie wyłączanie się headsetu mniej więcej dwadzieścia razy podczas trzech godzin jego użytkowania. O ile dwie ostatnie wady można naprawić aktualizacją, której do końca testów nie uświadczyłem, to reszta pozostaje bez zmian. Jeśli recenzja Ci się spodobała, daj łapkę w górę, jeśli było inaczej, nie zapomnij o łapce w dół oraz komentarzu, co byś poprawił. Jak masz jakieś pytanie dotyczące headsetu, zadaj je śmiało pod filmem, a z pewnością odpowiem. Strzała.